Ewangelia Jana, rozdział 13. A przed świętym paschy Jezus widząc, że nadeszła Jego godzina, aby przeszedł z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, umiłował ich aż do końca. A gdy była wieczerza i diabeł już włożył w serce Judasza, syna Szymona i zamysł, aby Go wydać. Jezus widząc, że Ojciec wdał wszystko w Jego ręce i że od Boga wyszedł i do Boga idzie, Wstał od wieczerzy i złożył szaty i wziął płócienny ręcznik, przepasał się. Potem nalał wody do miednicy i zaczął myć nogi uczniom i wycierać ręcznikiem, który był przepasany. I poszedł do Szymona Piotra, a on powiedział do niego, Panie, Ty chcesz mi myć nogi? Jezus mu odpowiedział, tego co ja czynię, Ty teraz nie rozumiesz, ale potem zrozumiesz. Piotr mu odpowiedział, nigdy nie będziesz mył moich nóg. Jezus mu odpowiedział, jeśli Cię nie umyję, nie będziesz miał działu ze mną. Wtedy Szymon Piotr powiedział do Niego, Panie, nie tylko moje nogi, ale i ręce i głowę. Jezus mu odpowiedział, kto jest umyty, potrzebuje umyć tylko nogi, bo cały jest czysty. I Wy jesteście czyści, lecz nie wszyscy. Wiedział bowiem, kto ma go wydać. Dlatego powiedział, nie wszyscy jesteście czyści. Gdy więc umył im nogi i wziął swoje szaty, usiadłszy znowu za stołem, powiedział do nich Czy rozumiecie, co wam uczyniłem? Wy nazywacie mnie nauczycielem i panem i dobrze mówicie, bo o nim jestem. Jeśli je, więc ja, pan i nauczyciel, umyłem wam nogi i wy powinniście sobie nawzajem myć nogi. Dałem wam bowiem przykład, abyście i wy czynili tak, jak ja wam uczyniłem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, Sługa nie jest większy od swego pana, ani posłaniec nie jest większy od tego, który go posłał. Jeśli to wiecie, będziecie błogosławieni. Gdy tak uczynicie, nie mówię o was wszystkich. Ja wiem, których wybrałem, ale żeby się wypełniło pismo, ten, który je ze mną chleb, podniósł przeciwko mnie swoją piętę. Teraz wam mówię, zanim to się stanie, abyście, gdy to się stanie, uwierzyli że ja jestem. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto przyjmuje tego, którego ja poślę, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. To powiedziawszy, Jezus zruszył się w duchu i oświadczył. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, że jeden z was mnie wyda. Wtedy uczniowie spojrzeli po sobie, niepewni o kim to mówił, a jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus umiłował, położył się na piersi Jezusa. Skinął więc na niego w Szymon, Piotr, aby się wypytał, kto jest tym, o którym mówił. A on położywszy się na piersi Jezusa, zapytał go. Panie, kto to jest? Jezus odpowiedział. To ten, któremu podam umoczywszy kawałek chleba, a umoczywszy kawałek chleba, dał Judaszowi Iskariocie, synowi Szymona. A zaraz po tym kawałku chleba wszedł w niego szatan. Wtedy Jezus powiedział do niego: Co masz robić? Rób szybko. Żaden jednak z obecnych przy stole nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział, a ponieważ Judasz miał sakiewkę, niektórzy sądzili, że Jezus mu powiedział: Nakup czego nam potrzeba na święto, albo żeby coś dał ubogim. Wtedy on wziął ten kawałek chleba i natychmiast wyszedł. A była noc. A gdy wyszedł, Jezus powiedział: Teraz jest uwielbiony syn człowieczy i Bóg jest w nim uwielbiony. A jeśli Bóg jest w nim uwielbiony, to go też Bóg uwielbi sam w sobie i to wkrótce go uwielbi. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak powiedziałem żydom, gdzie ja idę, wy przyjść nie możecie. Tak i wam teraz mówię. Daję wam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Tak, jak ja was umiłowałem, abyście i wy wzajemnie się umiłowali. Po tym wszystkim poznają, że jesteście moimi uczniami, jeśli będziecie się wzajemnie miłować. Zapytał go Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Jezus mu odpowiedział: Dokąd ja idę, ty teraz za mną iść nie możesz, ale potem pójdziesz. Wtedy Piotr powiedział mu: Panie, czemu teraz nie mogę iść za tobą? Moje życie oddam za ciebie. I Jezus mu odpowiedział. Swoje życie za mnie oddasz? Zaprawdę zaprawdę powiadam ci, zanim Kogut zapieje trzy razy się mnie wyprzesz. Rozdział 14. Niech się nie trwoży wasze serce. Wierzycie w Boga, wierzcie i we mnie. W domu mego ojca jest wiele mieszkań. Gdyby tak nie było, powiedziałbym wam. Idę, aby wam przygotować miejsce. A gdy odejdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście, gdzie ja jestem i wy byli. A dokąd ja idę, wiecie i drogę znacie. Powiedział do niego Tomasz. Panie, nie wiemy dokąd idziesz. Jakże więc mamy znać drogę? Jezus mu odpowiedział. Ja jestem drogą. Prawdą Przepraszam. Ale wam opowiem, dlaczego tak zareagowałem. Innym razem kontynuuję. Jezus mu odpowiedział: Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przede mnie. Gdybyście mnie znali, znalibyście też mego Ojca, i już teraz go znacie, i widzieliście go. Powiedział do niego Filip: Panie, pokaż nam Ojca, a to nam wystarczy. Jezus mu odpowiedział: Tak długo jestem z Wami, i nie poznałeś mnie, Filipie. Kto mnie widzi, widzi i mego ojca. Jak możesz mówić, pokaż nam ojca? Nie wierzysz, że ja jestem w ojcu, a ojciec we mnie? Słów, które ja do was mówię, nie mówię od samego siebie, lecz ojciec, który mieszka we mnie, on dokonuje dzieł. Wierzcie mi, że ja jestem w ojcu, a ojciec we mnie. Przynajmniej z powodu samych dzieł wierzcie mi. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie. Dzieł, których ja dokonuję, i On będzie dokonywał. I większych od tych dokona, bo ja odchodzę do mego Ojca. A cokolwiek będziecie prosić w moje imię, to uczynię, aby ojciec był uwielbiony w synu. Jeśli o coś będziecie prosić w moje imię, to ja uczynię. Jeśli mnie miłujecie, zachowujecie moje przykazania. Ja będę prosił Ojca i Da wam innego pocieszyciela, aby z wami był na wieki, ducha prawdy, którego świat nie może przyjąć, bo go nie widzi ani go nie zna. Wy jednak go znacie, gdyż z wami przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze krótki czas, a świat nie będzie mnie już więcej oglądał. Lecz wy będziecie mnie oglądać, ponieważ ja żyję, wy też będziecie żyć. W tym dniu poznacie, że ja jestem w moim Ojcu, a wy we mnie, i ja w was. Kto mam moje przykazania i zachowuje je, ten mnie miłuje. A kto mnie miłuje, będzie go też miłował mój ojciec. I ja go będę miłował i objawię mu samego siebie. Powiedział mu Judasz, ale nie Iskariota: Panie, cóż to jest, że masz się objawić nam, a nie światu? Jezus mu odpowiedział: Jeśli ktoś mnie miłuje, będzie zachowywał moje słowo i mój ojciec go umiłuje i przyjdzie do niego i u niego zamieszkamy. Kto mnie nie miłuje, nie zachowuje moich słów, a słowo, które słyszycie, nie jest moje, ale tego, który mnie posłał: Ojca! To wam powiedziałem, przybywając z wami. Lecz pocieszyciel, duch święty, którego ojciec pośle w moim imieniu, on nauczy was wszystkiego i przypomni wam wszystko, co wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, mój pokój wam daję. Daję wam nie tak, jak daje świat. Niech się nie trwoży wasze serce, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem: odchodzę i znowu przyjdę do was. Gdybyście mnie miłowali, radowalibyście się, ponieważ powiedziałem idę do ojca. Mój ojciec bowiem jest większy niż ja. I teraz wam powiedziałem, zanim to się stanie, żebyście uwierzyli, gdy to się stanie. Już nie będą z wami wiele mówił. Nadchodzi bowiem władca tego świata, a on we mnie nic nie ma. Ale żeby świat poznał, że miłuję ojca, jaki ojciec mi nakazał, tak czynię. Wstańcie. Chodźmy stąd. Rozdział 15. Ja jestem prawdziwą winoroślą, a mój ojciec jest winogrodnikiem. Każdą winorośl, która we mnie nie wydaje owocu, odcina, a każdą, która wydaje owoc, oczyszcza, aby wydała oficzy owoc. Wy już jesteście czyści z powodu słów, które do was mówiłem. Trwajcie we mnie, a ja w was. Jak latoroś nie może wydać owocu sama z siebie, jeśli nie będzie trwała w winorośli, tak i wy, jeśli nie będziecie trwać we mnie. Ja jestem winoroślą, a wy jesteście latoroślami. Kto trwa we mnie, ja w Nim. Ten wydaje obfity owoc, bo beze mnie nic nie możecie zrobić. Jeśli ktoś nie trwa we mnie, zostaje wyrzucony precz jak latorośli i uschnie. Takie się zbiera i wrzuca do ognia i płoną, jeśli będziecie trwać we mnie i moje słowa będą trwać w was, proście o cokolwiek chcecie, a spełni się wam. W tym będzie uwielbiony mój Ojciec, że wydacie obfity owoc i będziecie moimi uczniami. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w mojej miłości. Jeśli zachowacie moje przykazania, Będziecie trwać w mojej miłości, jak i ja. Zachowałem przykazanie Mego Ojca i trwałem w Jego miłości. To Wam powiedziałem, aby moja radość trwała w Was, aby Wasza radość była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, jak i ja Was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś oddaje swoje życie za swoich przyjaciół. Wy jesteście moimi przyjaciółmi. Jeśli robicie to, co wam przykazuję, już więcej nie będę nazywał was sługami, bo sługa nie wie, co robi jego pan. Lecz nazwałem was przyjaciółmi, bo oznajmiłem wam wszystko, co słyszałem od mego ojca. Nie wy mnie wybraliście, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem, abyście wyszli, wybrali owoc, aby wasz owoc trwał i aby ojciec dał wam to, o cokolwiek prosicie go w moje imię to wam przykazuję, abyście się uzajmili. <ścoughs> Jeśli świat was nienawidzi, wiedzcie, że nienawidzi mnie wcześniej niż was, gdybyście byli ze świata, świat miłowałby to, co jest i jego, ponieważ jednak nie jesteście ze świata. Ale ja was wybrałem ze świata, dlatego świat was nienawidzi. Przypomnijcie sobie słowo, które Wam powiedziałem: Sługa nie jest większa od swego pana? Jeśli mnie prześladowali, to i Was będą prześladować. Jeśli moje słowa zachowali, to i Wasze będą zachowywać. Ale będą Wam to wszystko czynić z powodu mego imienia, bo nie znają tego, który mnie posłał. Gdybym nie przyszedł i nie mówił im, nie mieliby grzechu. Teraz jednak nie mają wytłumaczenia dla swego grzechu. Kto nienawidzi, nienawidzi też mego ojca. Gdybym nie spełnił wśród nich tych uczynków, których nikt inny nie spełnił, nie mieliby grzechu. Teraz jednak widzieli i nienawidzili mnie i mego ojca. Ale to się stało, żeby się wypełniło słowo, które jest napisane w ich prawie. Nienawidzili mnie bez powodu. Gdy jednak przyjdzie pocieszyciel, którego ja Wam poślę od Ojca, duch prawdy, który wychodzi od Ojca. On będzie świadczył o mnie, ale wy będziecie świadczyć, bo jesteście ze mną od początku. Rozdział 16. To wam powiedziałem, abyście się nie gorszyli. Będą was wyłączać z synagog, owszem, nadchodzi godzina, że każdy, kto was zabije, będzie sądził, że pełni służbę dla Boga, a uczynią wam tak, bo nie poznali Ojca ani mnie. Ale powiedziałem Wam to, abyście, gdy nadejdzie ta godzina, przypomnieli sobie, że ja Wam to powiedziałem, a nie mówiłem Wam tego na początku, bo byłem z Wami. Lecz teraz idę do tego, który mnie posłał, a żaden z Was nie pyta mnie, dokąd idziesz. Ale ponieważ Wam to powiedziałem, smutek napełnił Wasze serce. Lecz ja mówię Wam prawdę. Pożytecznie jest dla Was, abym odszedł. Jeśli bowiem nie odejdę, pocieszyciel do Was nie przyjdzie. A jeśli odejdę, poślę go do was. A gdy On przyjdzie, będzie przekonywał świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu mówię, bo nie uwierzyli we mnie. O sprawiedliwości, bo idą do mego Ojca i już więcej mnie nie zobaczycie. A o sądzie, bo władca tego świata już jest osądzony. Mam Wam jeszcze wiele do powiedzenia, ale teraz nie możecie tego znieść. Lecz gdy przyjdzie On, Duch Prawdy. Wprowadzi was we wszelką prawdę. Nie będzie bowiem mówił sam od siebie, ale będzie mówił to, co usłyszy i oznajmi wam przyszłe rzeczy. On mnie uwielbi, bo weźmie z mojego i wam oznajmi. Wszystko, co ma, Ojciec jest moje. Dlatego powiedziałem, że weźmie z mojego i wam oznajmi. Jeszcze krótki czas, a nie zobaczycie mnie i znowu krótki czas, a zobaczycie mnie, bo ja idę do Ojca. Wtedy niektórzy z jego uczniów mówili między sobą: Cóż to znaczy, co On nam mówi? Jeszcze krótki czas, a nie zobaczycie mnie i znowu krótki czas i zobaczycie mnie oraz ja idę do Ojca? Dlatego mówili: Cóż znaczy to, co mówi? Krótki czas. Nie rozumiemy, co mówi. Wówczas Jezus poznał, że chcieli go zapytać i powiedział do nich: Pytacie mnie między sobą o to, co powiedziałem. Jeszcze krótki czas, a nie zobaczycie mnie, i znowu krótki czas i zobaczycie mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat będzie się radował. Będziecie smutni, ale wasz smutek zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, smuci się, bo nadeszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecko, już nie pamięta o cierpieniu z powodu radości, że człowiek przyszedł na świat, i wy teraz się smucicie, ale znowu was zobaczą, i wasze serce będzie się radowało, a nikt nie odbierze wam waszej radości. A tego dnia nie będziecie mnie o nic pytać. Zaprawdę zaprawdę opowiadam wam, o cokolwiek prosicie ojca w moje imię dawam. Dotąd oni nie prosiliście w moje imię. Proście, a otrzymacie, aby wasza radość była pełna. Mówię wam o tym w przypowieściach, ale nadchodzi godzina, gdy już więcej nie będę mówił wam w przypowieściach. Ale otwarcie oznajmię wam o moim ojcu. W tym dniu będziecie prosić moje imię. Nie mówię wam, że ja będę prosił ojca za wami. Sam bowiem ojciec was miłuje, bo wy mnie umiłowaliście i uwierzyliście, że ja wyszedłem od Boga. Wyszedłem od ojca i przyszedłem na świat. Znowu opuszczam świat i idę do ojca. Jego uczniowie mu powiedzieli: oto teraz mówisz otwarcie i nie opowiadasz żadnej przypowieści. Teraz wiemy, że wszystko wiesz i nie potrzebujesz, aby cię ktoś pytał, dlatego wierzymy, że wyszedłeś od Boga. Jezus im odpowiedział: Teraz wierzycie? Oto nadchodzi godzina, a nawet już nadeszła, że rozproszycie się każdy w swoją stronę, a mnie zostawicie samego. Ale nie jestem sam, bo Ojciec jest ze mną. To Wam powiedziałem, abyście mieli pokój we mnie. Na świecie będziecie mieć ucisk, ale. Ufajcie, ja zwyciężyłem świat. Rozdział 17 To opowiedziawszy Jezus podniósł swoje oczy ku niebu i rzekł: Ojcze, nadeszła godzina, uwielbi swego syna, aby też twój syn uwielbił ciebie. Jak mu dałeś władzę nad wszelkim ciałem, aby dało życie wieczne tym wszystkim, których mu dałeś, a oto jest życie wieczne, aby poznali ciebie. Jedynego prawdziwego Boga i tego, którego posłałeś, Jezusa Chrystusa. Ja uwielbiłem Ciebie na ziemi i dokończyłem dzieła, które mi dałeś do wykonania. A teraz Ty, Ojcze, uwielbi mnie u Ciebie tą chwałą, którą miałem u Ciebie, zanim powstał świat. Objawiłem Twoje imię ludziom, których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i dałeś ich mi, a oni. Zachowali Twoje słowa, a teraz poznali, że wszystko, co mi dałeś, pochodzi od Ciebie. Dałem im bowiem słowa, które dałeś mi, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że wyszedłem od Ciebie i uwierzyli, że Ty mnie posłałeś. Ja proszę za nimi, nie proszę za światem, ale za tymi, których mi dałeś, bo są Twoi. I wszystko moje jest Twoje, a Twoje jest moje. Jestem uwielbiony w nich, a nie jestem już na świecie, ale oni są na świecie. A ja idę do Ciebie. Ojcze święty, zachowaj w Twoim imieniu tych, których mi dałeś, aby byli jedno, jak i my. Gdy byłem z nimi na świecie, ja zachowywałem ich w Twoim imieniu. Strzegłem tych, których mi dałeś. i żaden z nich nie zginął oprócz syna zatracenia, żeby się wypełniło pismo, ale teraz idę do Ciebie i mówię to na świecie, aby mieli w sobie moją radość w pełni. I dałem im Twoje słowo, a świat ich znienawidził, bo nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Nie proszę, abyś zabrał ich ze świata, ale abyś zachował ich od złego. Nie są ze świata, jak i ja nie jestem ze świata. Uświęć ich w Twojej prawdzie. Twoje słowo jest prawdą. Jak i Ty posłałeś mnie na świat, tak i ja posłałem ich na świat. A ja za nich uświęciłem samego siebie, aby i oni byli uświęceni w prawdzie, a nie tylko za nimi, proszę, lecz za tymi, którzy przez ich słowo uwierzą we mnie, aby wszyscy byli jedno, jak i Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni byli w nas jedno, aby świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I dałem im tę chwałę, którą mi dałeś, aby byli jedno, jak i my jesteśmy jedno, ja w nich, a ty we mnie, aby byli doskonali w jedno, aby świat poznał, że i ty mnie posłałeś i że umiłowałeś ich, jak i mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie i ja jestem, aby oglądali moją chwałę. Którą mi dałeś, ponieważ umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze Sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, ale ja cię poznałem, a oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i jeszcze objawię, aby miłość, którą mnie umiłowałeś, była w nich i ja w nich. Rozdział osiemnasty. To powiedziawszy, Jezus wyszedł ze swoimi uczniami za potok Cedron, gdzie był ogród, do którego wszedł on i jego uczniowie. A Judasz, który go zdradził, znał to miejsce, bo Jezus często się tam zabierał ze swoimi uczniami. Judasz więc, wziąwszy oddział żołnierzy i strażników od nauczelnych kapłanów i safaryzeuszy, przyszedł tam z latarniami i pochodniami i bronią. Wtedy Jezus Widząc o wszystkim, co miało na niego przyjść, wyszedł im naprzeciw i zapytał, kogo szukacie. Odpowiedzieli mu Jezusa z Nazaretu. Jezus powiedział do nich, Ja jestem. A stał z nimi Judasz, który Go zdradził. Gdy tylko im powiedział Ja jestem, cofnęli się i padli na ziemię. Wtedy ich znowu spytał, kogo szukacie? I oni odpowiedzieli Jezusa z Nazaretu. Jezus odpowiedział, Powiedziałem wam, że ja jestem. Jeśli więc nie szukacie, pozwólcie tym odejść. Stało się tak, aby się wypełniły słowa, które powiedział. Nie straciłem żadnego z tych, których mi dałeś. Wówczas Szymon Piotr, mając miecz, dobył go i uderzył sługę najwyższego kapłana i odciął mu prawe ucho, a temu słudze było na imię Malchos i powiedział Jezus do Piotra, włóż swój miecz do pochwy. Czy nie mam pić kielicha, który dał mi. Ojciec, wtedy oddział żołnierzy i dowódca oraz strażnicy żydowcy chwycili Jezusa, związali Go i zaprowadzili Go najpierw do Annasza, bo był teściem Kajfasza, który tego roku był najwyższym kapłanem. To Kajfasz był tym, który doradził Żydom, że pożytecznie jest, aby jeden człowiek umarł za lud, a szedł za Jezusem Szymon Piotr i inny uczeń. Ten uczeń zaś był znany najwyższemu kapłanowi i wszedł za Jezusem na dziedzinie z najwyższego kapłana. Ale Piotr stał na zewnątrz u drzwi. Wtedy wyszedł ten drugi uczeń, który był znany najwyższemu kapłanowi, pomówił z odźwierną i wprowadził Piotra Wówczas dziewczyna odźwierna zapytała Piotra, czy ty nie jesteś jednym z uczniów tego człowieka? On odpowiedział, nie jestem. A ponieważ było zimno, strażnicy i słudzy rozpaliwszy ogień, stali i grzali się. Stał też z nimi Piotr i grzał się. Tymczasem najwyższy kapłan pytał Jezusa o jego uczniów i o jego naukę. Jezus mu odpowiedział: Ja jawnie mówiłem światu. Zawsze nauczałem w synagodze i w świątyni, gdzie zewsząd schodzą się Żydzi, a potajemnie nic nie mówiłem. Dlaczego mnie pytasz? Zapytaj tych, którzy słyszeli to, co im mówiłem. Oto oni wiedzą, co mówiłem. A gdy on to powiedział, jeden ze sług, który tam stał, Wymierzył policzek Jezusowi, mówiąc – Tak odpowiadasz najwyższemu kapłanowi? Jezus mu odpowiedział – Jeśli źle powiedziałem, daj świadectwo o złu, a jeśli dobrze, dlaczego mnie bijesz? Bo Annasz odesłał go związanego do okajfarza najwyższego kapłana, a Szymon Piotr stał i grzał się i zapytali go – Czy ty nie jesteś jednym z jego uczniów? A on się wyparł, mówiąc – Nie jestem. I zapytał go jeden ze sług najwyższego kapłana – krewnych tego, którego Piotr odciął ucho. Czyż nie Ciebie widziałem z nim w ogrodzie? Wtedy Piotr znowu się wyparł i zaraz zapiał kogut. Od Kajfasza więc zaprowadzili Jezusa do ratusza, a było rano. Sami jednak nie weszli do ratusza, aby się nie skalać, lecz żeby mogli spożyć Paschę. To wszystko będziemy potem kontynuować dalej od 29 rozdziału, bo to już jest drugi dzień. Czyli dzisiaj, ale to przeczytam wam wieczorem. Chwała Panu i czerpcie z Pisma Świętego, żebyście zawsze sami wiedzieli, co zrobił dla nas ten, którego od niego przyszedł, i ten, który wrócił do niego, zostawiając nam swojego ducha. Abyśmy wszyscy głosili tym, którzy go nie znają, żeby go poznali. Chwała Panu.